Już mamy wspaniałą piętnastkę i oczywiście witamy ich wielkimi brawami.
Jeszcze proszę przesunąć się w prawą stronę. Prawą stronę poproszę.
Wszyscy zawodnicy o kroczek w prawo.
Postawa przodem.
Tak jest, pomagamy sędziom, pomagamy, bo oni mają tu tak dużo roboty, że może coś im to pomoże. Pokazujemy numery.
Dawaj jeszcze kroczek.
Numer 105 niewidoczny.
Pokaż wszystkim sędziom.
139. O właśnie, ten numer.
Przodem. Numer 123. Przodem proszę.
Piotrek dobry. Trzymaj mocno skoki, naprawdę dobrze.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
Mocno skoki, tak do boku. Pyk, skok. Tak jest. Pokaż sędziom.
Finałowa 15 powyżej 178 cm wzrostu.
Nogi, zmiana nogi.
Fitness plażowy mężczyzn powyżej 178.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa tyłem.
Do tyłu krok od razu, cyk. Tak jest, jeszcze.
Proszę o niecofanie się.
Dobrze, trzymaj to.
Proszę do mnie, do przodu. Krok do przodu. Krok do przodu.
Odchyl się do tyłu. Trzymaj to. Trzymaj to.
Krok do przodu. Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem. Zmień nogę. Bokiem.
Trzymaj to.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa przodem.
Do mnie od razu. Mocno skoczy.
Proszę o cofnięcie się tego środka. O, teraz wszyscy. Przodem.
Sylwetkowe fitness kobiet proszone jest na zaplecze. Fitness sylwetkowe kobiety open proszone jest na zaplecze. I jeszcze przeczytam numerki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20. Te numerki pań proszone są na zaplecze. Fitness sylwetkowe kobiet open. Za moment będą te panie wychodzić na scenę. A w tej chwili mamy oczywiście finałową piętnastkę plus 178.
I proszę o sędziów o przygotowanie porównań. Proszę jeszcze do tyłu o jeden krok w tył. Wszyscy o jeden krok w tył.
Tak, i oczywiście sędziowie teraz bacznie się przyglądają, a państwo nagradzają tych wspaniałych zawodników. Zawody w kulturystyce fitness Sopot 2015.
Mam już pierwsze porównanie. Poproszę zawodników z numerami 105,
Piotr Urbaniak,
109,
Kacper Młynarkiewicz,
120, 130 i 136.
Mateusz Mogiński, Radosław Dobek,
To jest pierwsze porównanie. Postawa przodem.
Marek Domżalski.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
I teraz sędziowie oceniają z lewej strony tej wspaniałej piątki.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa tyłem. Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
Ocena z prawej strony.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa przodem.
Ostatni moment, żeby popatrzeć na tą dogrywkę. A to porównanie tych pięciu wspaniałych zawodników.
Dziękuję. W tył zwrot i proszę o powrót na swoje miejsca.
Zawodnicy wracają.
A ja oczekuję na następne porównanie.
Zawodnicy wracają do szeregu, a być może zobaczymy jeszcze kolejne porównania z tej piętnastki wspaniałych. Kategoria plus 178 cm. I mamy kolejne porównanie.
106,
Władysław Cydzik,
113,
Maciej Sauter,
139,
Mateusz Głogowski,
123
Filip Kulon,
i 126.
Bartosz Job.
Postawa przodem.
Tym razem sześciu zawodników porównywanych.
Przodem 123, przodem.
No i będzie <laughs> osobiste upomnienie.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
Dobrze, trzymaj, Maciej. Dobrze.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa tyłem. Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem. Dziękuję. W prawo zwrot, postawa przodem.
I to już jest ostatni moment, żeby popatrzeć na tą piątkę.
Proszę wyrównać do linii. Dobrze, dobrze, wyrównaliście już.
Zawodniczka z numerem 8 fitness sylwetkowym proszona jest na zaplecze. Numer 8.
Dziękuję. W tył zwrot i proszę o powrót na swoje miejsca.
Zawodnicy wracają do szeregu, ale jeszcze to nie jest koniec porównań.
I jeszcze poproszę trzecie porównanie. 114, 119, 121, 128
Łukasz Dźwig, Sebastian Stelmach, Adrian Dobosz, Piotr Bałka,
i 133.
Michał Pszona.
I postawa przodem.
Mocno skosy, pokaż się sukces. Trzymaj skosy.
Kolejna piątka.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
Kolejna piątka walczy o wejście do ścisłego finału. A w finale może znaleźć się tylko sześciu najlepszych.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa tyłem.
Dobrze pozujesz. Pokaż sędziom z lewej strony.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa bokiem.
Nachyl się. Dosyć się nachyl. Dosyć, dosyć.
Dziękuję. W prawo zwrot, postawa przodem.
Jeszcze, jeszcze te ostatnie spojrzenia i zdaje się, że już ta piątka została oceniona.
Dziękuję. W tył zwrot, proszę o powrót na swoje miejsce.
I wielkie brawa.
Nie ma więcej porównań. W lewo zwrot i proszę o zejście ze sceny.
I dziękuję oczywiście wielkimi brawami zawodnikom finałową szóstkę. Zobaczymy w finale. Zawodnicy zadowoleni. Kasper żegna się z publicznością, ale może zobaczymy go w finale. No a teraz, proszę Państwa, kolejne emocje.